Nie możemy się zatrzymywać!
Witam bardzo serdecznie na moim kanale w, w nowym odcinku Rise of the Tomb Raider. Przepiękna gra. Piękne te góry są, nie? Trochę tu bardzo wieje. Mam wrażenie, że zaraz nas stąd wieje.
Hej, nawet jeśli stąd nie wejdziemy, pamiętaj, że twój tata byłby z ciebie dumny.
O, ten wiatr to normalnie jakby tu huragan jakiś miał przyjść zaraz.
Wiem.
Ciekawe, na jakiej to jest wysokości.
To dobre przeczucie.
Ale chyba trochę wysoko.
O! Niech...
Bam.
Wszystko w porządku?
Urwało się.
Straciłam równowagę. Nic mi nie jest.
Idziemy dalej.
Nie, Lara!
No, musimy się chwycić tym czekanem.
Cholera. Mało brakowało.
Laro! Wszystko w porządku?
Jonah! Tutaj jestem!
Zejdę tam po ciebie!
Nie! To zbyt niebezpieczne! Dam radę wspiąć się na górę!
Dobra, hop. Hop.
Jesteś pewna?
I pewnie tutaj na tą lodową ściankę teraz.
Zostań tam!
Tak? I wspinaczka. Ale tu sople lodu zwisają. No. Dobra, udało się przeskoczyć.
Muszę przeskoczyć!
Tak, w porządku. Chwyć mnie za rękę.
No innego wyjścia nie masz za bardzo.
Mam cię. Niech cię, Laro.
Dobra, to idziemy dalej, jak mnie złapałeś.
Przyprawisz mnie kiedyś o zawał. Nic ci nie jest?
Hmm. Pewnego dnia pewnie tak.
Idziemy.
No, trzeba tam dojść, zanim jeszcze jest widno. Teraz pewnie do jakiejś jaskini wejdziemy.
Chyba musimy przez nią przejść. <laughs> Nie jest źle. Gdyby zepsuła się pogoda, możemy zaszyć się w tej jaskini. Naprawdę myślisz, że znajdziemy tu zaginione miasto?
Gdyby się zepsuła pogoda?
Wiem, że mnie trochę ponosi, ale ten stary tropiciel mówił, że widział w tych górach ruiny.
Hmm.
Ach, gdybym miał do ukrycia zaginione miasto, pewnie zrobiłbym to na takim właśnie zapomnianym pustkowiu.
Ale teraz zaczęło wiać.
Mam nadzieję, że ludzie z trójcy nas nie ubiegli.
Burza jest coraz bliżej.
Pełno chmur.
Mamy nie więcej niż dwie godziny.
No.
To powinno wystarczyć.
To się trzeba pośpieszyć.
Jesteśmy już prawie na szczycie.
Ale to jest oblodzone. Masakra.
Co ty myślisz?
Jesteśmy już blisko Johna. Czuję to. Jeszcze chwila i będziemy na szczycie.
Dobra.
Hmm.
Zobaczymy, co tam jest. Podłoże wygląda dość stabilnie, ale trzymaj się blisko ściany.
Dobra. Teraz czeka nas wspinaczka.
Uważaj na spadający lód.
Dobra.
No to hop, skaczemy.
Jesteś gotowy?
I w górę. Się pniemy.
Wow! Pełno tu poluzowanych lodowych odłamków.
Coś leci. No.
Powoli i spokojnie.
Coś poleci zaraz.
Trzymajcie się mnie.
I się oderwało.
O niech to!
O mały włos!
To pewnie na górę teraz, tak trzeba. Hop. No, no. Trzymamy się.
O nie! Nie, nie, nie! Johna!
I odleciało wszystko.
Niech to. Przylgnę mocniej do ściany. Dasz radę przeskoczyć?
Dam radę!
Wow! Cholera! Chyba nie dam rady przeskoczyć.
Zostań tu! Wezmę linę i zrzucę ją na szczycie!
No to peszek.
Dobra, poluzuję trochę. Jeszcze trochę, Laro. Dasz radę.
Jeszcze trochę, dam radę, spoko. No to teraz duży skok. I co, teraz będę na szczycie? Wow, nie? Piękne.
Johna! Udało się! Widzę ruiny!
No. Musisz to zobaczyć, stary.
O Boże!
No i się pogoda zepsuła.
I lecimy w dół. Bam.
Cholera! Macie! Mam! Lara! Słyszysz mnie?
Tak!
Podciągnę cię! O kurwa!
Tam!
No i co my teraz zrobimy?
O tam!
Wisimy nad przepaścią.
Szybko! Przerzuć mnie na drugą stronę!
Musimy się rozbujać.
No dalej, Laro!
Nie wytrzymało.
Laro! Nie utrzymam cię! Lina się ześlizguje!
No i dotarliśmy bezpiecznie.
Wspinaj się! Wspinaj się!
Ale lawina zeszła. Trzeba uciekać.
Zawróć, Johna! Znajdź schron!
Tylko gdzie? Aha, dobra, tutaj. No. No. Ale czemu spadłaś? I skała potężna spadła. Dobra, lecimy. I na czekanie zjeżdżamy. No dobra, teraz trzeba wbić to dobrze. No i spadłem, ni- niestety. A tutaj trzeba pewnie szybko, bo tu ta lawina schodzi. Dobra. Idziemy. Teraz pewnie biegiem trzeba to będzie robić. No, wszystko się wali. Ale długi skok strasznie. No i co to się stało? Co, żyjemy czy nie?
Dwa tygodnie wcześniej. A to gdzie ona teraz jest? A, w Anglii. Dobra, to może pomińmy to. Ale skorpion duży. Co, jedziemy przez pustynię?
Hej, właśnie wjeżdżamy w strefę wojenną. Na pewno wiesz, co robisz?
Jesteśmy blisko. W kanionie przed nami powinna być oaza.
Tracisz tylko czas. Nic tam nie ma.
Po prostu jedźmy dalej.
Ty płacisz.
Coś tu nie gra.
To e, tylko lokalna milicja.
Co ją sprzedał?
Powiedziałeś o mnie komuś, tak?
Zapłacili więcej niż ty.
Ty skur...
Jasna cholera! Co tu? Nie było mowy o strzelaniu.
Zabierz nas stąd!
Cholera! Cholera! O nie, nie, nie! Chłaj.
No, tato ma przygody. Boom. Chyba byś się połamał, co jakbyś tak spadł. Północno-zachodnia granica Syrii.
Nie ma odwrotu.
To idziemy szukać.
Muszę tu być.
Poszukaj ruin wśród urwisk. No, trochę jej się kręci we łbie.
Tata wspominał o tym w swoim dzienniku.
Ponoć grobowiec proroka ukryto wśród skał nad jednym z zapomnianych miast. Według legendy jest tam oaza, w której złożono proroka na wieczny spoczynek.
Chodzenie po skałkach.
Coś tu jest. Czyżbym trafiła we właściwe miejsce?
Coż to jest? Jakaś świątynia chyba. Trochę tu ciemno.
Niewiarygodne. To jakaś inskrypcja. Nie bardzo wiem, co to może znaczyć, ale to słowo.
Umiesz to przeczytać?
To tutaj. Tata miał rację.
Odkryto monolit.
Hmm, to jest jakiś znacznik.
Ulepsz znajomość greki Lary do poziomu jeden, aby odblokować.
Pismo jest bizantyjskie, ale nie jestem w stanie tego odczytać.
Dobra. To zakładam, że trzeba te malowidło przeczytać, tak?
W porządku. Widać go tutaj. Dokonuje cudownych uzdrowień. W notatkach taty była o tym wzmianka. Tu widać, jak prorok przemawia do wrogiej armii. Przekonał ich do złożenia broni.
Mhm.
Oto cuda, jakie czynił prorok z Konstantynopola, niesłusznie zamordowany przez zakon Trójcy.
Przetłumacz monolit. Dobra, no to idziemy przetłumaczyć.
Mój grecki zdążył już wprawdzie trochę zardzewieć, jednak tutaj chodzi o coś ukrytego w pobliżu. Zaznaczę te miejsca.
A tu jest jakaś dziura, to pewnie... Można to pewnie rozwalić. Pewnie na pewno trzeba, żeby się przedostać.
Ukryte wejście.
Idziemy kilofem napieprzać. Ale tam jest jasno. Aż mnie razi, nie?
To niesamowite.
Mm.
Szkoda, że tata tego nie widzi.
Zrób zdjęcie i mu wyślij to, to wtedy zobaczy.
Oni już tu są.
O nie. Już tu są. Muszę tam wejść.
No, jest daleko skoczna.
Zakon Trójcy ścigał proroka i jego lud, aż wreszcie doszło do starcia w ich ukrytej oazie.
Czy tutaj coś jest do zebrania? Ze skorpion łazi po ścianie. Hop, hop. Dobra, wchodzimy.
Przedostać się.
Ile tu jest pajęczyn? Już nie mówiąc o zwłokach.
Niech to. No świeć.
Wow. No, może się człowiek przestraszyć. No idź, idź, idź. Idź, idź. Trzeba rozwalić z buta. Przeszukaj korytarze grobowca.
Tutaj stoczono bitwę. Armia przeciwko pielgrzymom. Zakon Trójcy.
O, przetłumaczę sobie.
Proroka zgładził zakon Trójcy.
Grecki Lary już trochę się ulepszył.
Synu, do zakonu Trójcy doszły słuchy.
Dobra, ten nie ma czasu na to. Wow. Abym się na to nadział.
O mały włos.
Detonują ładunki, by wejść.
Gdzie to spadłem? Trzeba rozwalić? Jak się da, to pewnie trzeba.
Miejmy nadzieję, że to zadziała.
No miejmy taką nadzieję. Się zakleszczyliśmy. A się zaraz utopimy tutaj chyba. Szybsze pływanie, dobra. Tu wszędzie nogi, ręce, wszystko tu pływa. No prawie by się nam utopiła.
Niesamowite.
No, zaginione miasto, nie?
Udało nam się.
Wow, robi wrażenie ogromne. Dobra, w sumie w tym odcinku to było na tyle. Jak się podobało, zostaw subskrypcję, lajka i do następnego.